Witam Was, moi podróżni wirtualni, spod góry Arunachali, tam chyba widać, za drzewkami i koło wieży, niestety. Ciągle jestem w Tiruvannamalai i zamierzam tu jeszcze długo pobyć. Chciałam nagrać taki do, dodatek do tego filmiku, który już um, umieściłam dwa dni temu. A propos sytuacji w Indiach, bo sama byłam ciekawa, co w tym Delhi się, się dzieje. Rozmawiałam z moim bardzo fajnym znajomym Rakeshem, który zresztą mówi po polsku, jest wielkim entuzjastą Polski, jeździ tam co roku i tak dalej. I odpowiedział mi na pytanie, co się dzieje w Delhi, w ten sposób, że, że oczywiście cmentarze są bardziej busy, tak, że, że tam się po prostu dzieje o wiele więcej, tak, tak jakby rzeczywiście więcej ludzi umierało, chociaż do końca nie wiadomo na co i dlaczego i tak dalej, prawda, bo to łatwo akurat zmanipulować. E, stosy całopalne i tak dalej, i tak dalej też są, też, też więcej ludzi, więcej ciał płonie. Natomiast gdy spytałam się, jakby w jakim procencie to, co mówią media, jest prawdą z tego, co on widzi, a, a, a facet no, żyje w Delhi od urodzenia i wszystkich zna i no, wie, co się dzieje, to powiedział mi, że w jednej trzeciej. Także no, możemy sobie dopowiedzieć, co to jest ta, co to są te dwie trzecie, tak? E, I a propos e, Mumbaiu na przykład, bo, bo tam też mam koleżankę bardzo fajną, e, rodowitą, mm, to powiedziała mi z kolei, że, że za bardzo nie wie, ponieważ tak się boi, nie, nie wychodzi z domu. E, także y, też jest zdana tylko i wyłącznie na, na wiadomości, no, o których już w ogóle nie warto wspominać. E, natomiast a propos Tamil Nadu, no może wam pokażę jeszcze troszeczkę zieleni. O, a propos Tamil Nadu, kochani, to e, no niestety parę dni temu e, bardzo słynny aktor e, komediowy, e, nazywa się Vikram, e, na, nazywał się Vikram, e, odszedł po dwóch dniach przyjęcia wiadomego preparatu przeciwko wiadomo czemu.
E, no a, a pikanterii dodaje fakt, że, że ów aktor Vikram był entuzjastą tegoż preparatu i był jakby nawet ambasadorem zdrowia w mediach. E, także y, no, w tej chwili chyba coraz więcej ludzi się zastanawia y, nad przydatnością preparatu. E, także tyle na razie ode mnie. Pozdrawiam. Vanakam. Namaste. Cześć.